Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak. 18 listopada. Gorąco pragnij być człowiekiem czystego serca. Pragnij oglądać Boga. Ci, których serca są wolne od grzechu, wpatrują się w Jego oblicze. Stale z wytrwałością proś mnie o czyste serce. Odziedziczyłeś skłonność do czynienia zła, którego nie chcesz. Wciąż jesteś narażony na pokusy do złego i skazany na duchową walkę. Bóg dał ci mnie za matkę, abym cię osłaniała i kształtowała. Moje dziecko, każdego rana powierzaj się memu niepokalanemu sercu, prosząc mnie o łaskę czystego serca. Uchronię cię od grzechu. Ilekroć przychodzą na ciebie pokusy, wzywaj mojego imienia. Proś mnie o ratunek i chroń się we mnie.